Dzień dobry. Albo w sumie nie, moment, przepraszam na chwilę. Okej, to chyba wystarczy za recenzję. Dobra, powiedzieli mi w redakcji, że YouTube aż takich krótkich form nie lubi i że muszę tutaj posiedzieć i pogadać chwilę dłużej. Aczkolwiek jeżeli chodzi o najważniejsze, czyli to, czy ten testowy sprzęt działa i robi to, co obiecuje producent, to chyba lepiej i bardziej dobitnie nie jestem w stanie tego pokazać. Po lewej macie mnie w wersji kierowniku kopsnij złotówkę, a po prawej mnie chwilę później w wersji co najmniej kierowniku, czy zechciałbyś dokonać transferu pieniędzy na moje konto. A to w moim przypadku jest całkiem spory progres. Żeby jednak materiał był dłuższy i trochę bardziej rzetelny, zacznijmy może od tego, co to w ogóle jest za sprzęt, który sprawił, że udało mnie się ogarnąć do tego stopnia. Tej trudnej sztuki podjął się Philips Multigroom 9000 i żeby było ciekawiej, tak, to jest egzemplarz udostępniony przez producenta, a to jest egzemplarz, z którego ja sam korzystam od wielu lat. I okej, przez ostatnie dni specjalnie odstawiłem go trochę na bok, ale mogę z czystym sumieniem powiedzieć, na bazie tych wieloletnich doświadczeń, że sprzęty z tej serii po prostu robią swoją robotę. W tym przypadku mamy dodatkowo do czynienia z najwyższym modelem w całej gamie i z najbogatszym możliwym zestawem. I mając doświadczenie z tym trochę niższym modelem, z trochę skromniejszym pakietem, mogę też powiedzieć jeszcze jedno, czyli to, że ta seria 9000 i ten konkretny zestaw to jest to, co sam bym sobie kupił, bo po prostu opłaca się najbardziej i jeżeli chodzi o zestaw, i jeżeli chodzi o zakup sprzętu raz a dobrze i to na naprawdę długo. W opakowaniu mamy tutaj właściwie wszystko, co może być nam potrzebne. Po pierwsze, oczywiście pokrowiec na to wszystko i nawet nie po to, żeby latać z tym po całym świecie, ale chociażby po to, żeby było jedno miejsce w domu, w którym odkładamy wszystkie elementy. I na przykład ja nie jestem w stanie zliczyć przypadków, kiedy dłużej szukałem nasadki na przykład 3 mm, niż faktycznie się potem goliłem. A tutaj wszystko ma swoje miejsce, do tego ładnie to po prostu wygląda. Natomiast nasadek w tym zestawie zdecydowanie nam nie zabraknie i tak, 3 z nich są regulowane w zakresie od 3 do 20 mm i możemy nimi spokojnie przyciąć albo krótsze włosy, albo na przykład dłuższą brodę. Jedna nasadka jest też regulowana, ale ta precyzja jest tutaj o wiele, wiele większa. O ile te trzy wcześniej regulujemy co milimetr i mamy 5 poziomów ustawień, o tyle tutaj mamy aż 11 ustawień i precyzję co 0,2 mm. Czy to jest faktycznie aż taka dokładność? To akurat trudno mi zweryfikować, ale mogę powiedzieć jedno. Masa takich regulowanych nasadek daje średnie efekty. Ja sam często sięgałem po taką zwykłą, pojedynczą z konkretną długością.
Tutaj faktycznie jest różnica, faktycznie to działa i jeżeli chcemy sobie zrobić faktycznie wypasione cieniowanie, to możemy to zrobić. Do tych regulowanych nasadek dochodzą jeszcze dwie nasadki do zarostu i dwie nasadki do ciała. Przy czym z mojego doświadczenia wynika, że absolutnie nikt tego nie sprawdza. Jeżeli chcemy przyciąć zarost na 5 mm, a ciało na 2 mm, to jak najbardziej możemy to zrobić nasadkami na zmianę i nie ma za to żadnych kar. Jeżeli tego wciąż nam mało, to mamy jeszcze nasadkę do brwi, tego akurat nie testowałem, trymer do włosów w nosie i uszach oraz golarkę do ciała. I nawet na tym jeszcze nie koniec, bo w tym zestawie oprócz głównego urządzenia Multigroom jest jeszcze golarka One Blade, czyli jak ktoś chce naprawdę precyzyjnie i gładko przyciąć zarost, to to jest właśnie urządzenie, którym będzie chciał dokończyć całą robotę. I od razu krótka notka ode mnie. Tak, One Blade wygląda może trochę jak taka zwykła maszynka do golenia, ale absolutnie nie ma się czego bać, bo chyba nigdy w życiu nie miałem do czynienia z golarką, która jest tak zaskakująco delikatna w kontakcie ze skórą. Zresztą cały ten zestaw jest pod tym względem mega przyjazny, wliczając w to nawet ten trymer do włosów w nosie i szanse na to, żeby się zaciąć albo zrobić sobie jakąś inną krzywdę, oceniam na jakieś, nie wiem, 0%. Czyli w sumie mamy 11 nasadek, golarkę One Blade i zakres golenia od 1 mm, właściwie to od 0 do 20 mm i oczywiście samo urządzenie Multigroom. Co trzeba o nim wiedzieć? Przede wszystkim to, że razem z nasadkami potrafi zmienić coś takiego w coś takiego i to jest już wystarczająco imponujące, aczkolwiek równie imponujące jest to, jak łatwo jest osiągnąć taki efekt. Jeżeli nie lubicie czytać instrukcji, nie musicie, po prostu bierzecie do ręki urządzenie, wbieracie nasadkę, odpowiednią długość, wciskacie jedyny przycisk, który jest na obudowie i to jest w zasadzie tyle. Nie ma tutaj żadnej regulacji prędkości, żadnych manualnych ustawień, absolutnie nic. Urządzenie całkowicie samodzielnie weryfikuje, jak gęsty jest zarost albo włosy i automatycznie dobiera moc. I tak, widzicie pewnie na tych moich wcześniejszych nagraniach, że mój zarost jest raczej twardy, gęsty, a mimo to sprzęt radził sobie z nim bez najmniejszych problemów. Po prostu bardziej wysilając się tam, gdzie tego zarostu jest więcej albo jest gęstszy i zmniejszając obroty tam, gdzie było go mniej i tej mocy też było potrzebne mniej. Do tego jest naprawdę przyjemnie wykonany, świetnie się go trzyma, można bez wahania używać go pod prysznicem i w sumie niespecjalnie trzeba się o niego troszczyć. Nie ma tutaj ani konieczności samodzielnego ostrzenia albo wymiany ostrza, ani konieczności smarowania go czymkolwiek. Myjemy pod wodą albo czyścimy pędzelkiem z zestawu I to jest w sumie tyle, ile musimy z nim robić. Oczywiście Philips Multigroom nie zastąpi nam absolutnie wszystkich sprzętów do przycinania, ale z mojego doświadczenia wynika, że zastąpi ich przytłaczającą większość. W sumie jedyne ograniczenie to jest maksymalna długość cięcia włosów, bo jeżeli ktoś chce mieć fryzurę z włosami dłuższymi niż 20 mm, no to fizycznie nie da się osiągnąć tym konkretnym jednym sprzętem. Z drugiej strony wszystko poza tym da się zrobić i na przykład duża część moich włosów na głowie, właściwie to wszystkie z wyjątkiem jakichś końcówek, została przycięta właśnie tym urządzeniem. Zarost tutaj akurat da się zrobić właściwie wszystko, od szybkiego skrócenia czy wyrównania, aż po naprawdę wymyślne i precyzyjne stylizacje. A gdyby tego było mało, zmieniamy potem nasadkę i bez problemu możemy ogolić resztę ciała, jeżeli na przykład chcemy być szybsi na rowerze, albo po prostu tak nam się bardziej podoba. Mi się akurat tak bardziej podoba, więc potwierdzam, Multigroom i w tym zastosowaniu spisuje się tak jak trzeba. A i gdyby ktoś pytał, to tak, Multigroom jest cichy, nawet bardzo. Jeżeli zamknąłem drzwi do łazienki, to mogłem spokojnie ogolić się nawet późnym wieczorem albo nocą i nikt absolutnie na to nie narzekał, a ja dzięki temu rano mogłem nie tylko wyglądać dobrze albo po prostu lepiej, ale i być bardziej aero.